Musimy wylecieć.
Tak jest.
O!
Śnieżki. No pierdolać. Tylko to...
Chodźcie na tą górę.
Tylko to chwila, to może rzeczy zostawimy. Game mode creati.
Moja zbroja.
Game mode creative. O właśnie, moja też. Pyk, pyk.
Kurwa, ile tych śnieżek.
No jest wysoko, ale wygrałem. Najlepszy jestem. Tak jest. No jest wysoko. Jest kurczę wysoko. Ja pierdolę. Wysoko. W nieskończoność. Na koniec świata jeszcze dalej. I o, jestem.
Dobra. Pewni tu ciepłego.
Musisz i ty.
Już.
Musisz,
No.
Dobra, nieważne.
musisz nam itemy
Macie
E,
rozdać.
łopatę czy coś?
to, to, e, weźcie sobie z Creative'a diamentową łopatę, siekierę i...
No i kill off.
I kilo, i kilo.
Seba, weź nam rzuć po prostu.
Ja już sobie wziąłem. Ja już sobie wziąłem.
Oj, sorry.
Super, mam trzy siekiery.
<laughs> Daj mi jedną.
Siekiery.
Tak.
Yy, jeszcze łopatę chcesz, tak? Dobra, już mam.
I kilof.
A, nie rzuciłem ci?
Nie.
Rzuci, rzuciłem ci.
Mam, mówiłem ci, że dostałem trzy siekiery.
O, dobra, się... Kurczę. A, co jest? Dobra, już.
I zasady są takie. Kopiemy, aż się dokopiemy do...
<laughs> Korciło, przepraszam.
Kopiemy, aż się dokopiemy do bloku emeraldów.
No.
No. I jeżeli spadniesz, to przegrywasz. Nie można się spychać.
Ale nie można się spychać, uznajmy taką zasadę, nie można się spychać.
Dobra.
No nie można się spychać.
Dobra.
Zaczyna od tego samego bloku, żeby było sprawiedliwie.
To, to, to ktoś mógłby ci powiedzieć trzy cztery.
To może na trzydzieści osiem startujemy.
Ale nie wiem, czekaj, nie widzę trzy, bo pewnie zegarek mamy rozstrojony.
A no dobra, no to powiem, jak będzie trzydzieści osiem start. A, może jeszcze wam wyjaśnię, jakie są bloki, czy nie.
Wiemy chyba.
Nie. Po co? Na czuja.
No i dobra. To powiem wam, że każdy, każda wieża ma niespodziankę.
Spoko.
Lawa.
Nie. A to też byłoby fajne.
<laughs> Dobra. Już?
No i...
No jeszcze nie ma trzydzieści osiem. Dobra, no to na trzy, cztery.
Trzy, cztery.
trzy, cztery.
Kurde. Seba jak zapiernicza.
Bartek mówił, że podobno ten.
Tak, są, są mniej więcej, znaczy wszystkie są same bloki, co nie?
Kurde! Idź stąd! Kurde! No jak Mati zapieprza! Idź stąd! No nie! Mati na haksa gra.
Nie, zaraz przestanie, tak mi się wydaje przynajmniej.
Bedrock.
<laughs> No, ej, taki, ej, taki bedrock to...
<laughs>
Kiedy bardzo chcę, żeby twój kolega nie wygrał. <laughs>
U. Kurde, głupia chmura.
Ja nie mam. Siema.
No, fuck. Gdyby nie ta chmura.
Ja nie mam wyłączone. A i tu już obsydian chyba czeka, nie? No co jest?
Dawaj, dawaj. A! Fuck. O nie!
Co?
O.
Czyżby, czyżby Mati trafił wreszcie na obsydian?
Tak.
A jeszcze nie mam, ja mam gdzieś na samym spodzie. Już jestem blisko.
Nie, coś ty, możesz nie mieć.
Jak mogę?
Nie.
Jak mogę nie mieć? Nie no, mam ostatni. Eee.
Dobra, dawaj.
<laughs>
Eee. Kop!
Dawaj, dawaj.
Kop! Jest! <laughs>
Remis.
Tak, mieliście remis. Był idealny remis.
Głupi obsydian.
Ja bym tak w połowie, nie?
Byłem praktycznie na samej górze.
To tak ko... <laughs>
Aha, dlatego.
No.
Ale śmieszne.
Fajnie.
Śmieszne, śmieszne. Tak czy kopię, tak kopię, to kopię ci kurwa. Tak kopię ko...
Mam osiem diaksów, a wy?
Osiem. <laughs> No to samo, wszystko mamy tyle samo chyba.
Miało osiem. Miało osiem.
O, aż się Maty musiał wykąpać.
O, już.
Próbowałem mnie zepchnąć.
Wow. Nie, nie próbowałem, ja chciałem.
Złoty strzał. Au.
Ale fajnie, fajnie, fajny event.
Tak z tymi strzałami. <laughs> Ostatnie miejsce. Jakie łucz.
Najlepszy łucznik i najlepszy budowniczy.
Najlepszy wędkarz.
<laughs>
I kopacz. Nie wiem, jak to nazwać.
Nie wiem. Się to się...
Najlepiej spuszczający się.
Pamiętam na jakimś, na jakimś serwerze to się nazywała Wieża Babel.
O.
To?
W jakimś serwerze to się nazywało Wieża Babel w tym momencie.
Mhm.
Możemy teraz spróbować to, co Seba mówił z wiadrami też, bo też mamy punkt badania, nie?
A, no, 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 tylko to musimy wiaderka iść.
No możemy też sobie skraftować z kreatywa.
Tak, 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 ale m- musimy polecieć pod tego, pod yy, Spartę, nie? Bo w sumie to Sparta będzie najbardziej <laughs> efektywnie.
Okej. Idziemy.
This is Sparta! Pff, taki rozmiażdżony.
Nie.
Jak tu, jak tu gramy? Mamy...
I, i zawsze chciałem tam skoczyć z Sparty.
Uznajmy może, że ma, każdy ma, ma, trzy, ma trzy życia, co?
Bez broni.
Że każdy ma trzy życia i no.
Okej.
Tylko, yy, tylko bez zbroi, żadnej, bez żadnych zbroi, bez żadnych feather fallingów i tak dalej, nie?
O, widzę potwór. Mhm. Idę odłożyć.
No ja też, też. Yy, każdy ma trzy, każdy ma trzy życia. Taka jest zasada. Trzy życia, czyli wiadomo, trzy wiaderka z wodą. Yy, game mode. A nie, mam już kreatywa. Każdy ma trzy życia. Wbrew pozorom. Waliliście, waliliście kiedyś wiadro?
Nie.
No to ba bardzo dobrze.
Yy, tak.
<laughs> Ale w Minecrafcie.
A, to nie.
<laughs> No jest głęboko ogólnie. Czy tam są jakieś golemy? Ej, są, czekaj, że zabijemy go.
I my mamy na ostatniej kratce to zrobić.
Tak.
O cholera. Idę sprawdzić, czy przeżyje sam upadek.
Nie, upadek nie
Nie, nie da się.
Zawsze chciałem tam...
przeżyje.
Kurwa, chyba!
No i tak nie przeżyłeś.
Ale myślę... Nie... Ale ty lawę rozlałem jeszcze.
Ale, ale i tak zebrałem.
I ja tak mówię, nie no, nie skoczę do lawy.
Ale
Chociaż mo może dzięki temu bym przeżył.
nie, bo umarłeś od upadku.
No, lawę.
Nie da się przeżyć lawą. O, nie da się.
Da się. On amortyzuje trochę.
O Jezus Maria, to będzie złe.
Boże, jaka padaka. Ojejko.
Mam dobrego refleksu.
Ja już wracam.
O, Bartek, widzę, że treningi uprawiasz.
Ja mam dobre wiadro. Tylko ktoś... W tej skrzynce są wiadra?
<laughs> Sorry, z tego, z game mode weź, ja mam trzy przy sobie wiaderka.
To spamował.
To nie ma tak, że spamowanie tego ci pomaga. Trzeba, trzeba też kunsztownie.
Tak kunsztownie.
No jak kunsztownie spadłem.
Dobra, to gramy w papier, kamień, nożyce, to ten. To pierwszy.
Chyba, że, chyba, że pójdziemy gdzieś na przykład po, pod moją chatę, bo tu jest wioska, to może lagować, nie?
No.
To przenosi, przenosimy się na, na mój, na mój wieżowiec, tak?
No.
Nie, chodźcie tu do Sparty, będzie fajnie.
Tylko, że, tylko, że tu może lagować.
No to może zrobimy trzy rundy sobie.
Bo tu są te...
Może jedna runda tutaj, jedna runda.
Może lagować.
Bo są te, znaczy w sensie, no prze, przetestuj sobie na przykład, wiesz, wylanie wody, na kreatywie nawet, nie?
Ja sobie spróbuję.
No, <laughs> może nie będzie lagować.
Ja też chcę.
Znaczy, no bo kreaty-, na kreatywie byłem, nie? Dobra, że, dobra, zróbmy sobie rundę testową na razie.
Dobra, ja ci pomogę.
Na razie runda testowa zróbmy.
Wygrałem.